Cześć, ponownie Kuba Janeczek. Dzisiaj pokażę Wam prace wykończeniowe mieszkań, a właściwie ich przebudowę, tak aby z mało funkcjonalnych 75 metrów stały się idealnie skrojonymi dwupakami, a właściwie dwoma osobnymi mieszkaniami. Tutaj salon z aneksem kuchennym bez większego wysiłku zamieniamy w dość zgrabną kawalerkę. To tylko kwestia aranżacji oraz zmiany toalety w funkcjonalną łazienkę. Mieszkanie trzypokojowe w ferworze remontu. Całkowita przebudowa łazienki oraz zlikwidowanie jednej ściany działowej dały nam możliwość wygospodarowania salonu z aneksem kuchennym oraz dwóch bardzo funkcjonalnych sypialni. Chodźmy piętro wyżej. Tam na tej samej powierzchni prace są dużo bardziej zaawansowane. Byłem tutaj 3 dni temu i sądziłem, że remont we wszystkich mieszkaniach przebiega podobnie. Ale chłopaki na trzecim piętrze chyba w ogóle nie śpią. W obu mieszkaniach jest już wykonana cała główna przebudowa. Zmiany elektryczne i hydrauliczne, są ułożone płytki na podłogach oraz wykonane gładzie na ścianach. Następne etapy to wykończenie łazienki, malowanie, montaż drzwi, podłóg i parapetów oraz zabudowa meblowa. Zwróćcie uwagę na jeszcze jedną ciekawą rzecz, dość nietypową dla takich metraży w budynkach deweloperskich. Pamiętacie duże okna od frontu, które Wam pokazywałem? To sypialnie z wystawą północną. Ale salon to dwa okna na południe z małym balkonem od strony podwórza. Mieszkanie 43 m2 z oknami na północ i południe to fajne i rzadko spotykane rozwiązanie. Zobaczyliście dzisiaj pracę w mieszkaniach. Mam nadzieję, że uchwyciliście oryginalność tych powierzchni. A jeśli nie, to na pewno zobaczycie je w kolejnych odcinkach w miarę postępu pracy. Do zobaczenia.